Kiedy jeszcze cokolwiek robiłem, to tylko o tym biednym sierotce myśląc, żeby przy mnie z głodu nie zdechł. Ale dla siebie to bym już i palcem nie kiwnął, bo ciągle na myśli wstało, na co, dla jakiej przyczyny o marność i doczesność dbać. Przed Bogiem się upokarzałem, ale już tylko o zlitowanie dla nieśmiertelnej duszy swojej prosząc, o to zaś, co mnie w tym życiu spotka, bynajmniej nie dbałem, pewnym będąc, że wszystko na zawsze utraciłem, a gdybym znów nabył, zaraz bym znów utracił.
Jednak zbyt młodym był może i zbyt proste, zdrowe dotąd życie prowadził, aby w tym zwątpieniu o trwałości i wartości rzeczy ziemskich zastygnąć mógł i zmartwieć. Owszem, tęsknota za lepszymi dniami i żal po ukochanej kobiecie dręczyły go ciągle. Nie zaskórną, ale głęboko w sercu zasadzoną tęskliwość i boleść czuł. Gdyby człowiek mógł łzami do grobu ściec, już by w ten czas ściekł pewno. Samego siebie lękać się zaczął, myśląc, że zwariuje albo nieprzyrodzoną śmiercią zginie, bo mu też już teraz gałęzie drzew i głębokości Niemna po głowie chodziły. Wstyd go zdejmował, że mocy nijakiej nad sobą nie mieć mógł i Pana Boga na pomoc wzywał i niedobrowolnie łzy ciekły mu z oczu, którego dnia dźwignie się już z myśli ponurych i samego siebie nauczał.
Siły do kupy ściśnij, na biedę oczy zmruż i rzuć ją pod nogi, a pocieszenia sobie jakiego szukaj, ażeby woli boskiej nie sprzeciwiać się i marnie nie ginąć. Zdaje się, że już i wyperswaduję sobie, desperację odpędzę i dzień drugi, jak wszyscy ludzie przeżyję. Nie, do życia ochota nie bierze i choć tak pracuję, że aż cały oblewam się potem, najmniejszym czasem o miłych nadziejach utraconych i o marności wszystkiego myślę. Raz już nawet zaswatałem się do panny jednej i sam pojechałem do niej. Jadąc myślałem, ożenię się i kwita, chatę zaludnię, rozweselę się i odżyję. Ale kiedym przyjechał i na pannę spojrzał, nie, szpetna ona nie była, ani głupia i to mi też tajnym nie było, że miłym okiem na mnie patrzała. Nie i nie, tamta przed oczami stoi, a przy tym do czego inszego już uzwyczajony, co inszego poznawszy i pojąwszy, ani w jej mowie, ani w obchodzeniu się, ani w zamiarach, które objawiała, smaku żadnego znaleźć nie mogłem.
Durzył się tak z samym sobą, jak pływacz z wodą, lat może ze trzy, a smętek zdrowia ubierał i czarne myśli siłę zjadały, aż bezsilny i z jakimiś dziwnymi, przechodzącymi i znów powracającymi boleściami na łoże padł. 9 lat potem przez tę chorobę gnieciony, której doktorowie rady dać nie mogli i hipochondrią ją nazywali.